Czy znacie ból bycia oskarżanym o rzeczy, których nigdy nie zrobiliście? Kiedy są wam przypisywane jakieś niecne myśli, niecne zamiary, jakieś naprawdę bardzo głęboko złe motywacje. Czy kiedykolwiek stawaliście w takiej sytuacji, bo jest to sytuacja błogosławiona. Jest to sytuacja, w której możemy być spokojni, bo jesteśmy pewni, że nic takiego nie zrobiliśmy. I to przynosi taką nową jakość wdzięczności, że myślisz sobie o tym, że to jest cudowne prowadzić prawe i dobre życie, być dobrym człowiekiem. Jestem wdzięczna Bogu za to, że jestem dobrym człowiekiem, że żadne bzdurne, kłamliwe oskarżenia nie mają prawa do mnie, że wszystkie złe myśli, które inni toczą na mój temat, nie mają prawa. I rodzi się w moim sercu wdzięczność wobec Boga, wobec świata, wobec wszystkich ludzi, którzy mnie ukształtowali, którzy mieli wpływ na moje życie, bo dzięki nim mogę żyć jako uczciwy i dobry człowiek. I to jest taka naprawdę piękna myśl do tego, żeby ją gdzieś wypielęgnować w sobie głęboko, ale też jest to piękna myśl, żeby podejmować życie pełne dobra i prawości, życie, w którym starasz się każdego potraktować dobrze, życie, w którym starasz się do każdego wyjść sercem i daje to pewną taką lekkość stanu bytu. Co wy na to? Warto być dobrym człowiekiem, uczciwym człowiekiem. Wtedy żadne szczekanie psów nie dosięga. I jestem za to dzisiaj wdzięczna.